Zadanie dwudzieste szóste. Jeżeli oglądałeś poprzednie filmiki i one Ci się podobały, to dodaj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, wtedy będziesz powiadamiany o kolejnych filmach, które mam nadzieję pomogą Ci w przygotowaniach do tej matery, matury już tej właściwej. Ok. Dany jest trapez A B C D, w którym A B jest równoległe do C D oraz przekątne A C i B D przecinają się w punkcie O. Zobacz rysunek. Wysokość tego trapezu jest równa dwanaście. Obwód trójkąta A B O jest równy trzydzieści dziewięć, a obwód trójkąta C D O jest równy trzynaście. No dobrze. Pozaznaczajmy to sobie może. Mm, obwód trójkąta C D O jest równy trzynaście. C D O, czyli tego obwód pierwszego niech będzie, jest równy trzynaście, a obwód A B O jest równy trzydzieści dziewięć. A B O, A B O, A B O, O. <laughs> Obwód drugiego jest równy trzydzieści dziewięć. Co jeszcze? Hmm, jeszcze zaznaczyli nam to, że A B jest równoległe do C D. Nie musieliby tego robić, bo przecież w każdym trapezie ta para boków jest do siebie równoległa. No musi tak być, żeby to był trapez, więc pewnie coś tu ważnego ukryli. Czy ja to, to, to sobie podkreślę, że A B jest równoległe do C D. Istotna rzecz, skoro ją powielili. <laughs> Dobra. Wysokość trójkąta A B O poprowadzona z punktu O jest równa. Mhm, czyli muszę to policzyć. H dwa sobie zaznaczę. O. No w porządku. Mhm. Mamy tutaj tylko obwody i łączną wysokość. No właśnie, po coś jest też ta dwunastka? Czyli jeżeli tutaj mam H dwa, to zaznaczę sobie jeszcze H jeden, bo wiem, że ich suma to będzie dwanaście, czyli H jeden plus H dwa musi dawać razem dwanaście. Pewnie to będzie później przydatne. Ok. No tylko jak to zrobić? <laughs> Żeby obliczyć H dwa, to będę musiała od dwunastki odjąć H jeden, nie? Czyli ja chcę znaleźć H jeden, potrzebuję tego. I wykorzystać tu muszę obwody. I teraz zobacz. Podkreśliłam to specjalnie, że A B jest równoległe do C D. Czyli mogę to zrobić w ten sposób. Przedłużę sobie ten bok również, o ten, bo jeżeli te długości są równoległe, to one przenoszą mi kąty. Zobacz, przeniesie mi to ten kąt tutaj do góry, o tu.
Już zaznaczam wszystko. Przeniesie mi o tutaj ten kąt. <clears throat> Tak? Kreska prosta, równoległa, tu przenosi mi ten kąt. Czyli tutaj również jest ten kąt. I to samo będzie z kątem tym, żółtym. Przeniesie mi to y, do góry. Ten, czyli on będzie tu. A w dodatku ten również jest wierzchołkowy, czyli zobacz, powstają mi trójkąty, które mają jednakowe kąty, czyli co? Są podobne. I to mogę zapisać, że trójkąt A B O jest trójkątem podobnym do trójkąta C D O, czyli ten niebieski jest podobny do trójkąta zielonego. No dobra, skoro jest podobny, to znaczy, że ten niebieski jest powiększeniem tego zielonego. I powiększony jest w jakiejś skali. Ileś tam razy, ileś krotnie razy jest powiększony. I dokładnie tak samo przecież się stanie z obwodami. One też będą powiększone w skali. Wysokości też będą w skali. Czyli zobacz, że znowu jak policzysz jedną, to drugą w zasadzie już będziesz miał ze skali. No dobra, no ale skąd z, ym, odnaleźć moją skalę? No, z obwodów, bo to jest jedyna rzecz, którą podali mi w obu trójkątach i zawsze takich rzeczy trzeba szukać. Dobrze, czyli skala będzie wyglądała tak. Zielony trójkąt, czyli ten obwód w zasadzie, obwód jego, pomnożony przez K powinien mi dać obwód niebieskiego. Już pokoloruję to tylko, żebyście wiedzieli, co gdzie jest na pewno. Mhm. Więc żeby znaleźć skalę, to muszę sobie podzielić przez ten zielony, nie? Obwód pierwszy, czyli skala to jest niebieski przez zielony, czyli trzydzieści dziewięć, już tak na liczbach, do trzynastu to jest skala. I to się ładnie dzieli, to jest trzy. Czyli ten niebieski jest powiększeniem trzykrotnym tego zielonego. A skoro tak, to z wysokościami jest dokładnie to samo. Czyli H jeden pomnożona przez skalę musi mi dać H dwa, czyli niebieskie. A skalę znam, tak? H jeden razy trzy to musi mi dawać H dwa. I tutaj um, przyda nam się właśnie to, co żeśmy na początku napisali. To W połączeniu z tym będziemy mogli już y, rozwiązać to zadanie, policzyć H jeden i H dwa. No dobra, chcemy policzyć w zasadzie H dwa, czyli to niebieskie, więc najlepiej się pozbyć H jeden, podstawić za nią H jeden, czyli przekształcę sobie ten wzór z góry w ten sposób, że wyznaczę H jeden. H jeden to jest dwanaście minus H dwa. No zresztą to widać z rysunku, nie? H jeden to jest dwanaście minus H dwa. To jak zabierzemy, to zostanie H jeden. I dokładnie to podstawię tutaj. Czyli mam tak. H jeden to jest dwanaście minus H dwa i uwaga, uwaga, musi tutaj być nawias razy trzy. I to jest H dwa. No dobra, <laughs> no i już takie kwestie kosmetyczne zostały, tak? Dobra, H dwa to jest, i uwaga właśnie, żeby tutaj ten nawias wstawić, tak? Bo jak podstawiamy jakąś niewiadomą, to całą ją mnożymy przez trzy. Nie tylko to, nie tylko H dwa, wszystko, czyli to musi być w nawiasie. Dobra, trzy razy dwanaście to jest trzydzieści sześć minus trzy H dwa. Um, co ja tu wpisałam? Coś tu mi się nie zgadza. H dwa. A nie, wszystko jest dobrze, ok. Wpisałam H dwa. Już zwątpiłam w pewnym momencie. Ok. No to tak, przerzucam sobie to na lewą stronę, żeby połączyć to H dwa. Czyli dodaję trzy H dwa. Dobra, cztery H dwa to jest trzydzieści sześć, no to dzielę po prostu na cztery. H dwa to się równa dziewięć. Odpowiedź C. Ok.